Jakiś czas temu nagrywałem odcinek Co gdy łodyga nie dryga. Wtedy rozmawialiśmy o roślinie, która nazywa się maka.
Problemy z erekcją, łodyga już nie dryga i nie możesz głaskać muchomora, pętać mustanga czy nękać jaszczura.
Natomiast co gdy macie odwrotny problem, co gdy łodyga dryga zbyt mocno, zbyt często i co jeżeli dodatkowo temu towarzyszy przedwczesny wytrysk? Odpowiedzią jest Humulus lupulus, czyli ta roślina, którą trzymam właśnie w ręce. Wiem, że niektórzy mogą się czerwienić na samą myśl o rozmawianiu o problemach seksualnych, jednakże problem to problem, nie należy wyśmiewać, nie należy bagatelizować, należy stosować środki naturalne. Jeżeli zatem masz taki problem, to wcale nie musisz się stresować i iść i publicznie się kompromitować do apteki, żeby kupić jakiś środek chemicznego pochodzenia. Możesz udać się na spacer po swojej okolicy i poszukać szyszek chmielu. Tą roślinę chyba każdy powinien kojarzyć, a jest to Humulus lupulus, czyli chmiel zwyczajny. Roślina ta występuje w Polsce na dziko, ale jest również uprawiana. Właśnie te szyszki, które trzymam w ręce, mają efekt prozdrowotny oraz efekt leczniczy. Szyszki te nie są kwiatami, a owocami chmielu. Szyszki chmielu zwyczajnego zazwyczaj kojarzone są z browarnictwem, bowiem szyszki chmielu zwyczajnego dodawane są bardzo często do piwa. Jednakże nie zawsze tak było. Pierwsze wzmianki o dodawaniu szyszek chmielowych jako przyprawę do piwa pochodzą z osiemset dwudziestego drugiego roku, a wspominał o tym opat Adalhard. Nie wiem, czy wiecie, ale przy produkcji piwa, na przykład w Anglii, pierwotnie nie dodawało się do piwa chmielu, natomiast dodawało się inną dziką roślinę, a był nim bluszczyk kurdybanek, czyli Glechoma hederacea. Do piwa wcześniej dodawano różne goryczkowe przyprawy, ale nie był to od samego początku chmiel zwyczajny. Zawiesiłem sobie chmiel o ucho, będzie mi wygodniej. Niektórzy uważają i twierdzą, że piwo jest robione z chmielu. Moi drodzy, nie. Piwo nie jest robione z chmielu. Chmiel jest wyłącznie przyprawą do piwa. Można jak najbardziej robić piwo bez chmielu, ponieważ piwo robi się z drożdży oraz słodu, na przykład jęczmiennego czy pszenicznego. Z łaciny ta roślina nazywa się Humulus lupulus i niejako odpowiada to głównym substancjom żywiczym znajdującym się w szyszkach, czyli humulonowi oraz lupulonowi. Dodatkowo znajduje się tutaj lupulina i zaraz pokażę Wam, w której części tego owocu się ona znajduje. W szyszkach chmielu znajduje się też tajemniczy związek, której nazwy nie mam odwagi nawet wymieniać. Tutaj się on wyświetla, a odpowiada on w głównej mierze za efekt uspokajający szyszek chmielowych. Zatem jeżeli jesteście zdenerwowani i chcecie się niejako uspokoić, to z całą pewnością szyszki chmielowe będą wysoce zalecane. Ten efekt uspokajający w szczególności działa na sferę płciową. Z tego właśnie powodu szyszki chmielowe są świetne w przypadku nadpobudliwości seksualnej. Dlatego jeżeli macie z tym jakikolwiek problem, to warto właśnie szyszki chmielowe spożywać. Jako że szyszki chmielowe ostudzają nieco popęd seksualny, to również świetnie sprawdzają się w przypadku przedwczesnego wytrysku. Oczywiście jak każda roślina, chmiel zwyczajny ma również szereg innych zastosowań. W szczególności związki goryczkowe, które się w nich znajdują, pobudzają trawienie. Szyszki chmielu zwyczajnego mogą zabijać także groźne mikroorganizmy, jak na przykład prątki gruźlicy. Zatem jeżeli nie macie antybiotyków, to może warto spróbować chmiel zwyczajny, ale dodatkowo niektóre szczepy bakterii są odporne na działanie antybiotyków, natomiast chmiel zwyczajny, a właściwie szyszki chmielu zwyczajnego, e, mają szansę je zabijać. Więc w przypadku chorób bakteryjnych z całą pewnością szyszki chmielu zwyczajnego nie zaszkodzą i warto je stosować jako dodatek do różnych mieszanek leczniczych. Jako że szyszki chmielu mają efekt uspokajający, to równie dobrze się po nich śpi. Zatem jeżeli macie problemy ze snem, warto włączyć do swojej diety szyszki chmielu zwyczajnego. Chmiel zwyczajny oprócz tego, że jest rośliną leczniczą, to jest również rośliną jadalną. Oczywiście można wykorzystywać jako przyprawę te szyszki, one są gorzkiego smaku, więc je zadegustujmy. Mm. Chmielowe szyszki są bardzo gorzkie, ale ja osobiście je lubię. Lubię je dodawać do różnego typu herbat ziołowych. Jeżeli chcielibyście jednak chmiel wykorzystywać w celach kulinarnych, to zdecydowanie warto zbierać młode pędy chmielowe, które wychodzą dopiero co z ziemi i smakują nieco podobnie jak szparagi. Nagrywałem o tym odcinek short. Jeżeli jesteś tym zainteresowany, to sobie obejrzyj. Młode pędy chmielu są jadalne oraz smaczne. Oczywiście również można zjadać korzenie, ale ich pozyskanie jest nieco problematyczne, więc może nie każdemu będzie się chciało biegać z łopatą, ale z całą pewnością młode pędy na wiosnę można bardzo łatwo znaleźć. Można je zjadać zarówno na surowo, jak i po ugotowaniu. A Ty w jakich celach wykorzystujesz szyszki chmielu zwyczajnego? Nie zapomnij pochwalić się w komentarzu. Pokażmy jednak, jak prawidłowo rozpoznawać chmiel zwyczajny i czy istnieje jakiekolwiek ryzyko pomyłki. Machnijmy jednak kilkoma zdjęciami wykonanymi w trybie makro, bo ciężko to będzie mi kamerą uchwycić. A jeżeli jesteś zainteresowany takimi zdjęciami również innych roślin wykonanymi w trybie makro, to zachęcam do nabycia mojego Atlasu Dzikich Roślin Polski oraz fiszek. W produktach tych znajdziesz kilka tysięcy bardzo charakterystycznych zdjęć. Link do produktów w przypiętym komentarzu. Pamiętaj również o tym, że kupując nasze produkty wspierasz naszą twórczość i zachęcasz do dalszego tworzenia ciekawych materiałów. Urwałem jedną gałązkę, żeby Wam blisko pokazać owoce. Zauważcie, one są takie bardzo charakterystyczne, zresztą urwijmy jednego. Owoce mają taką złożoną strukturę, przypominającą nieco szyszkę, z tym, że ona jest bardzo wiotka, bardzo delikatna, no i dodatkowo koloru zielonego. Szyszki chmielowe najlepiej właśnie zbierać, kiedy są jeszcze intensywne i zielone. W momencie, gdy zaczynają już brązowieć, są gorszej jakości, zatem szyszki zbieramy, gdy są całe zielone. Kolor tych szyszek jest zazwyczaj jasno-zielony, czasem wpadający w takie lekkie odcienie żółci. Oczywiście, jeżeli urwiecie kawałek tego owocu, to jak każdy owoc zaobserwujecie, że znajduje się w nim nasionko, właśnie tutaj w tym miejscu. Natomiast to żółte, co obserwujecie, to jest taki pyłek Takie włoski gruczołowate, które w tym owocu się znajdują, a jest to, moi drodzy, bardzo cenna lupulina, o której Wam mówiłem. Spróbuję także wziąć owoce do domu i pokazać, jak te włoski gruczołowate wyglądają pod mikroskopem. Zobaczymy, czy mi się to uda.
Udało mi się to uchwycić pod mikroskopem. Tak właśnie wygląda lupulina. Jest takiego żółtawego koloru. To są takie grudki. A tak właśnie wygląda to na powierzchni owocu. Właśnie tutaj udało mi się uchwycić te gruczołki na brzegu tego owocu. Zobaczcie, one są bardzo drobniutkie, bardzo delikatne. Może tak troszeczkę z daleka zobaczcie. Aparat mi zmienia troszeczkę kolory, ale myślę, że widać te gruczołki. Tutaj wziąłem nasionko chmielu z tego owocu. No i zobaczcie, na nasionach także te fajne gruczołki widać.
O, widzicie, tak to właśnie wygląda po wyrwaniu. Tutaj znajdują się nasiona, a także lupulina. Jest to bardzo cenny pyłek, którego nie warto wyrzucać po suszeniu. Tutaj jeszcze takie porównanie liści. To wszystko są liście chmielu zwyczajnego. Tutaj jest liść stary, tutaj jest taki młody, a tutaj zaś jest taki bardzo młodziutki listek. W przypadku dorosłych liści mamy do czynienia z czterema wcięciami w liściach. Jedno, drugie, trzecie oraz czwarte. W przypadku troszeczkę młodszych liści, jak widzicie, jest tylko jedno wcięcie. A w przypadku bardzo młodziutkich liści tego wcięcia właściwie nie ma. O, tutaj na przykład mam takiego pośredniego liścia, który ma dwa wcięcia. Tutaj wyjąłem liście na asfalt, żeby był fajny kontrast. No i zauważcie, wszystkie te liście są stare. Tutaj mamy zupełnie taki liść bez wcięć. Tutaj mamy taki liść z dwoma wcięciami, a tutaj mamy liść aż ze czteroma wcięciami. Zatem zauważcie, że liście chmielu są bardzo zmienne. Z tego powodu możecie mieć problem w rozpoznaniu tej rośliny po samych liściach. Zauważcie jednak, że chmiel jest rośliną pnącą i wspina się właściwie po wszystkim. Po drzewach, a także po... Chmiel jest, to co tutaj widzicie, to jest, moi drodzy, chmiel zwyczajny. Tam chmiel wspina się po drzewie, zaś tutaj wspina się po metalowej balustradzie mostu. Jeżeli dotkniecie łodygi chmielu zwyczajnego, to jest ona bardzo szorstka. Ciężko będzie mi pokazać te haczyki na łodydze kamerą, ale rzucę Wam zdjęcie makro, gdzie zaobserwujecie właśnie, jak wygląda ta haczykowata struktura, dzięki której chmiel zwyczajny pnie się po wszelkich możliwych rzeczach, jakie napotka na swojej drodze. W polskiej florze występuje trochę roślin pnących, ale nie sposób je pomylić z chmielem zwyczajnym w momencie, gdy na chmielu pojawiają się szyszki. Szyszki chmielowe są tak charakterystyczne i spopularyzowane przez dodawanie szyszek do piwa, że właściwie nie sposób pomylić tej rośliny z żadną inną rośliną.
Żadna roślina nie posiada takich szyszek. Ale oczywiście chmiel zwyczajny może być pomylony z innymi roślinami pnącymi, jeżeli nie znajduje się w fazie owocowania i byście próbowali rozpoznawać chmiel po samych liściach, bo w Polsce występuje kilka roślin pnących, na przykład nieco trująca kolczurka klapowana, ale ona ma zupełnie inne owoce, zresztą sami zobaczcie. Oczywiście do częstych roślin pnących należy również bluszcz, zupełnie inne owoce. Szyszki chmielowe zbiera się w sierpniu, pod koniec sierpnia lub ewentualnie na początku września. Szyszki chmielowe można zbierać świeże i od razu je zaparzać na herbaty, natomiast również możecie je suszyć, a szyszki chmielowe suszy się jak większość ziół w temperaturze pokojowej. Z całą pewnością nie suszymy szyszek chmielowych w piekarniku. One w warunkach domowych dwudziestu pięciu do trzydziestu stopni spokojnie sobie wyschną. Dzisiaj to by było na tyle. Życzę udanych zbiorów.
Dziękuję Konradowi, Łukaszowi, Tomaszowi, Piotrowi, a także Pawłowi za wsparcie naszej twórczości przez serwis Patronite, a także Jakubowi za wsparcie naszej twórczości przez serwis YouTube. Bez Was nasze treści prawdopodobnie by nie powstawały.